Wybitne Polki filozofki, czyli jak skutecznie promować polską naukę.
N jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.
W Polsce międzywojennej było więcej wybitnych filozofek niż w całym świecie pozostałym. Naprawdę nie przesadzam, twierdzi profesor doktor habilitowany Jan Woleński z Uniwersytetu Jagiellońskiego. W czwartej i ostatniej już części wywiadu nasz gość odpowiada na pytania związane ze szkołą lwowsko-warszawską, liczącą się w świecie formacją naukową pierwszej połowy dwudziestego wieku. Jej cechą była różnorodność, poważne traktowanie filozofii i nauki, co sprawdziło się w doświadczeniu wojennym, gdy profesorowie uczestniczyli w tajnym nauczaniu. Poza tym otwartość na zagranicę, aby Polacy znali osiągnięcia światowe oraz troska o umiędzynarodowienie nauki polskiej. Szkoła lwowsko-warszawska szczyciła się wybitnymi osobowościami naukowymi. Warto wymienić jej założyciela Kazimierza Twardowskiego, Tadeusza Kotarbińskiego, Kazimierza Ajdukiewicza, Władysława Tatarkiewicza, Alfreda Tarskiego, Jana Łukasiewicza, Stanisława Leśniewskiego, Izydorę Dąmbską i wielu innych. Profesora Woleńskiego, który jest także filozofem prawa, pytamy o to, jaką wprowadziłby zasadę prawną, która miałaby obowiązywać powszechnie i dlaczego właśnie taką. Przypomnijmy, że nasz gość jest uczniem Izydory Dąmbskiej i Romana Ingardena. Profesor Woleński jest filozofem analitycznym, teoretykiem prawa, logikiem, epistemologiem, filozofem języka i badaczem koncepcji prawdy. Za badania osiągnięć szkoły lwowsko-warszawskiej został wyróżniony Nagrodą Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej. Jest także członkiem rzeczywistym Polskiej Akademii Nauk i Polskiej Akademii Umiejętności. W rozmowie pojawia się też kilka wątków bardzo prywatnych. Tym bardziej myślę, że warto tej części wywiadu posłuchać. Mira Jankowska.
N jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.
Na koniec jeszcze poruszymy sprawy prawno-społeczne. Jeżeli pan profesor mógłby wprowadzić jedną zasadę prawną, która miałaby obowiązywać powszechnie, to jakby ona brzmiała i dlaczego akurat taka zasada, a nie inna?
Powiedziałbym tak, zawsze odróżniamy tak zwaną praworządność formalną, czyli po prostu rządzenie przy pomocy prawa, niezależnie od jego treści. Politycy lubią się na to powoływać, na przykład w obecnej Polsce. I tak zwaną praworządność materialną, czyli przestrzeganie prawa o pewnej treści. Moja zasada byłaby taka: Zawsze respektuj praworządność materialną, a nie formalną, wszelako pod warunkiem, że ona spełnia jakiś cywilizacyjny wzorzec, który uważamy za ważny, za nas obowiązujący. No więc jeżeli na przykład mówimy, że my w naszej koncepcji pra- państwa prawa albo państwa praworządnego materialnie chcemy respektować zasady współczesnej cywilizacji europejskiej, no to na przykład nie możemy powiedzieć, że kwestia związków partnerskich jest nieistotna. Jest istotna. Niekoniecznie musi być rozwiązana w Polsce tak jak w Holandii, ale musi być rozwiązana zgodnie z pewnymi oczekiwaniami. Czyli powiedziałbym, to jest tak jak chciał Gustav Radbruch, słynny prawnik niemiecki, który był tym, który no, miał pewne moralne prawo, bo on był represjonowany, był, no, nie był aresztowany czy więziony, był Aryjczykiem, więc no ale jako urzędnik ministra sprawiedliwości Republiki Weimarskiej wyleciał z Uniwersytetu w Heidelbergu natychmiast. Nie miał zakaz publikacji. On miał moralne prawo, żeby po wojnie iść. I on odróżnił ustawowe bezprawie i ponadustawowe prawo. Nawet jeżeli mamy wątpliwości, co należy do tego ponadustawowego prawa, to zawsze trzeba mieć na uwadze, że ono jest. No i, i to była chyba ta jedyna zasada. Jako filozof prawa to mówię, natomiast no oczywiście ktoś może powiedzieć, że e, powinieneś e, wypowiedzieć się także na jakiś konkretny temat. No na przykład powiedziałbym prawa zwierząt. Uważam, ale to, to jest, to, to nie jest ogólne ani uniwersalne, prawda? Więc raczej bym taką ogólną zasadę praworządności materialnej zalecał.
Wspomniał pan na początku naszej rozmowy o szkole warszawsko, lwowsko-warszawskiej i o swoich mistrzach. Ponieważ my do nich nie mamy bezpośredniego dostępu, ludzie z naszej epoki, tylko przez pana. Więc chciałabym zapytać, co pan chciałby, mógłby nam przekazać z doświadczeń właśnie obcowania z tamtymi uczonymi.
No to jest bardzo szerokie pytanie i wieloaspektowe, ale cechą tej szkoły, którą ja się zajmuję, była po pierwsze różnorodność, po drugie jakby poważne traktowanie filozofii i, i nauki. To się zresztą sprawdziło także w ich doświadczeniu wojennym, na przykład w tym, że oni No nie tylko oni oczywiście, ale oni dość masowo uczestniczyli w tajnym nauczaniu. Otwartość na zagranicę, to znaczy taka chęć, aby Polacy znali osiągnięcia światowe i to, co dzisiaj jest bardzo modne, troska o umiędzynarodowienie nauki polskiej, filozofii w tym przypadku. Udało się. Ta szkoła filozoficzna jakby z niczego w przeciągu jakichś dziesięciu piętnastu lat była liczącą się formacją filozoficzną w świecie i to jest doświadczenie, z którego nasi organizatorzy nauki mogliby trochę czerpać, ale nie bardzo chcą.
A jeśli chodzi o same postacie?
No to założyciel Kazimierz Twardowski, genialny nauczyciel, który wychował trzydziestu profesorów uniwersyteckich w kilku dziedzinach. Tadeusz Kotarbiński, Kazimierz Ajdukiewicz, Władysław Tatarkiewicz. To ciekawe, że właśnie Tatarkiewicz nie był logikiem, ale bardzo się identyfikował z tą szkołą. W swoich wspomnieniach napisał tak, że bo on studiował w Niemczech, tam robił doktorat i pisze tak: chcąc dowiedzieć się, jak filozofują Polacy, pojechałem do Lwowa i zauważyłem, że robią to lepiej niż gdzie indziej. I to było już pod koniec, już przed pierwszą wojną światową. On studiował w Marburgu, czyli w jednym z najważniejszych niemieckich uniwersytetów. On przyjechał, prawda, do Lwowa i tak powiedział, no to widocznie, no, Alfred Tarski, ten słynny, prawda, logik i w ogóle ta warszawska grupa logiczna, Jan Łukasiewicz, też logik, Stanisław Leśniewski. Więc to jest cały poczet ludzi, cały poczet. Takie dwie ciekawostki, prawda, że to była szkoła otwarta na kobiety. Bardzo dużo było pań, które robiły tam, no nie, nie można było w Polsce międzywojennej, no była jednak tro, trochę antyfeministyczna, ale tych uczennic to było naprawdę i wybitnych. Ja twierdzę, że w Polsce międzywojennej było więcej wybitnych filozofek niż w całym świecie pozostałym. Naprawdę nie przesadzam. No i było też ciekawe, że tam było sporo Żydów.
I, i ten element tam był trochę inny, to oczywiście byli antysemici, to nie ma, nie ma na to rady, ale tamtych ludzi pochodzenia żydowskiego, którzy tam zrobili jakieś kariery naukowe, no co najmniej doktoraty, albo nawet habilitacje, było sporo, więc to naprawdę jest zupełnie fascynująca sprawa. Ja wiem dobrze, no bo nawet się mówi, Woleński wprowadził tą filozofię do obiegu międzynarodowego. To jest oczywiście nieprawda, ale no coś tam osiągnąłem w popularyzacji. I ja widzę, jak rozmawiam ze swoimi kolegami, nawet najwybitniejszymi filozofami, jak oni są zafascynowani, zwłaszcza rozwojem logiki w Polsce. Zawsze jak gdzieś tam jestem, to powiedz mi o tym, powiedz mi o tamtym, prawda, i tak dalej. Więc to jest coś, czym my się możemy szczycić i dobrze się dzieje, że te badania trwają, prawda.
N jak nauka. Wyjaśnia i inspiruje.
A jeszcze, panie profesorze, gdyby pan miał wskazać na jedną, dwie osoby i na jakieś konkretne sytuacje czy wydarzenia, z których pan potem czerpał w życiu. Mówię tu o, zwłaszcza o tych kwestiach naukowych, ale też naukowo po prostu ludzkich. Są takie y, wydarzenia czy takie postacie?
To, co mnie dotyczyło, pamiętam, że jak byłem bardzo dumny z tego, że oddałem legitymację partyjną i to w takim trudnym okresie, bo w stanie wojennym ja sobie zdawałem sprawę, że będą rozmaite nieprzyjemne konsekwencje. I powiedziałem o tym pani Izydorze Dąmbskiej, która była absolutnie antykomunistyczna, prawda? I ona tak mnie dotknęła, tak lubiała mojego ramienia, tak i mówi: proszę pana, czy to ważne, gdzie pan należy? Ważne jest tym, kim pan jest. I to było dla mnie niesłychanie ważne, bo, bo no, to, to było dla niej, prawda, e, nieistotne. Więc to, to, to bym może wymienił. Natomiast z innych, no cóż, na ogół się spotykałem z życzliwością i miałem to szczęście, prawda, że jak robiłem te swoje stopnie naukowe, no to raczej to było wszystko, szło tak jak należy, prawda, więc też e, może powiem tak, że Kazimierz Opałek, który był moim, prawda, promotorem, on bardzo naciskał, żeby szybko robić stopnie naukowe. I to, co mi zostało, to to, że jak mam coś zrecenzować, to zawsze to robię na, na, odkładając inne rzeczy. O.
Panie profesorze, ma pan przebogaty życiorys i ogromnie dużo doświadczeń. A gdyby zapytać pana o to, kim pan jest, jak pan siebie określa, to co by pan powiedział?
Moja matka była pochodzenia żydowskiego, cała zresztą rodzina, jej oczywiście, Mój ojciec także, aczkolwiek to, to jest dość skomplikowana sytuacja, więc nie będę tutaj wchodził. Ja się o tym dowiedziałem dopiero, jak miałem czterdzieści lat. I wtedy dopiero zdałem sobie sprawę, że w gruncie rzeczy byłem o krok od zagłady. No bo mieszkając w Warszawie, nie w getcie, żeby była sprawa jasna, no to można było w każdej chwili być rozpoznanym, no i unicestwionym. I to jest dla mnie, znaczy nie to akurat, ale ten element żydowski jest dla mnie ważny. Ja staram się uczestniczyć w życiu żydowskim, może bez przesady, uważam oczywiście za obywatela polskiego i, i za Polaka, ale ten element uważam za bardzo ważny.
No bo to jest tożsamość przecież.
To, no, powiedzmy tak, to znaczy trudno mi się utożsamiać z narodem żydowskim, ale muszę powiedzieć, że jak jestem w Jerozolimie, to jestem szczerze wzruszony.
Element tożsamości. A patrząc od strony naukowej?
Ja już o sobie powiedziałem, może dodam, że no więc jestem filozofem, chociaż moje życie się dzieliło na okres prawniczy, ale byłem filozofem prawa i bardziej filozoficzny, więc tak, taki jest to dualizm w moim życiu. Wydaje mi się, że bycie prawnikiem jest dość fascynujące.
Ale jest pan też popularyzatorem wiedzy filozoficznej.
No tak, ale uważam, że filozof ma obowiązek popularyzowania filozofii, więc to też od moich mistrzów. Tak, tak.
I ostatnie pytanie. Co panu dało zajmowanie się filozofią? Panu personalnie filozofią, kwestiami prawnymi, po całym swoim życiu zawodowym, tak? Teraz jest pan na emeryturze.
Dało mi zawód, ale jeżeli pewnie nie o to chodzi. Ja myślę, że dzięki filozofii rozumiem świat w pewien sposób, który, którego bym nie, który byłoby inaczej, gdybym nie był filozofem. Trudno mi to określić, może to jest na osobną oczywiście rozmowę, ale, ale pewien typ refleksyjności, o tak bym to powiedział.
Pięknie dziękuję, panie profesorze.
N jak nauka. Warto wiedzieć i rozumieć więcej.
Tak dobiegła końca nasza rozmowa długa z panem profesorem Janem Woleńskim, filozofem analitycznym, teoretykiem prawa, logikiem, epistemologiem, filozofem języka i badaczem koncepcji prawdy. Wszystkie wywiady w cyklu N jak nauka, także ta rozmowa, są na portalu w poszukiwaniu projektu w p myślnik projektu kropka p l w zakładce Media Podcasty.
Można ją też znaleźć na profilu Fundacji En Arche, na kanale YouTube tejże fundacji oraz w przestrzeni dźwiękowej SoundCloud, gdzie też Fundacja En Arche ma swoje miejsce. Skoro o fundacji mowa, to warto zajrzeć na jej stronę e n arche kropka p l, gdzie można poczytać o celach fundacji, jej sposobie działania, o możliwościach współpracy indywidualnej albo instytucjonalnej i o tym, że fundacja organizuje różne konkursy, w których przedstawiciele różnych nauk mogą uczestniczyć, zwłaszcza studenci i doktoranci. Przy okazji wspomnę, że fundacja jest także wydawnictwem i na stronie fundacji jest zakładka Księgarnia. Tam można znaleźć książki uszeregowane w dwóch cyklach. Seria Inteligentnego Projektu oraz cykl Perspektywy Nauki. Książki są dobrze opisane, zredagowane, mają mnóstwo przypisów, rzecz jasna bibliografię, ale także indeksy. Fragmenty można przejrzeć i przeczytać na stronie internetowej fundacji, a pozycje te mogą stać się świetnym uzupełnieniem własnych biblioteczek naukowych albo mogą być pomysłem na prezent. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne rozmowy w cyklu N jak nauka. Mira Jankowska.
N jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.